Nie uwierzysz, co się stało, gdy pewien milioner wymusił małżeństwo swojej córki z pokornym ogrodnikiem, sądząc, że dokładnie wie, jak wszystko się potoczy. Ale to, co odkrył później, wywróciło jego świat do góry nogami. W luksusowej rezydencji na obrzeżach Nowego Jorku mieszkał Wojciech Nowak, potentat biznesowy znany ze swojej nieustępliwej determinacji i niepoliczalnego bogactwa. Przez lata wdowiec poświęcił swoje życie swojej jedynej córce, Zofii Nowak, młodej kobiecie o wolnym duchu i wielkim sercu. Mimo prób Wojciecha, by ukształtować ją na swoje podobieństwo, Zofia nadal miała własne marzenia, dalekie od korporacyjnego świata jej ojca. W rozległym ogrodzie majątku pracował Jakub Kowalski, skromny i oddany ogrodnik. Jakub, syn polskich imigrantów, dorastał w trudnych warunkach, jednak zachował optymistyczne podejście do życia. Jego miłość do natury i umiejętność pielęgnacji roślin sprawiły, że był niezastąpionym pracownikiem dworu Nowaków. Zofia często spacerowała po ogrodach, gdzie długo rozmawiała z Jakubem, dzieliła się marzeniami i zwierzeniami. Wojciech, zauważając rosnącą zażyłość między córką a ogrodnikiem, wymyślił zuchwały plan. Wezwał Jakuba do swojego biura i władczym głosem zaproponował niezwykłą umowę: Jakub powinien poślubić Zofię. Jakub zawahał się, zaskoczony i zdezorientowany, ale Wojciech był przekonywający. Wierzył, że jeśli połączy swoją córkę z mężczyzną o skromnym pochodzeniu, zrozumie ona wartość bogactwa i powróci na ścieżkę, którą dla niej wytyczył. Ponadto zaoferował Jakubowi hojną sumę pieniędzy jako zachętę. Zofia, dowiedziawszy się o tym układzie, była oburzona. Poczuła się zdradzona przez własnego ojca i widziała, że jej wolność jest zagrożona. Jednak rozmawiając z Jakubem, zdał sobie sprawę, że oboje padli ofiarą manipulacji Wojciecha. Postanowili więc zaakceptować małżeństwo, ale z ukrytym zamiarem zignorujmy oczekiwania Wojciecha. Zjednoczeni wspólnym celem, zaczęli planować życie, które miało być przeciwieństwem nakazów ich ojca. Uroczystość odbyła się w ogrodach dworu, w napiętej atmosferze. Wojciech obserwował to z mieszaniną satysfakcji i oczekiwania, pewien, że jego plan sprowadzi Zofię z powrotem na ścieżkę, którą uważał za słuszną. Jednakże to, co nastąpiło później, było czymś, czego nie mógł przewidzieć. Zofia i Jakub, połączeni małżeństwem, zaczęli zmieniać swoje życie w sposób przełamujący wszelkie konwenanse. Podróż, która się odbyła, nie tylko odmieniła ich los, ale także zachwiała najgłębszymi przekonaniami Wojciecha. Tak rozpoczyna się opowieść o miłości, wyzwaniach i przemianach, w której każda postać staje twarzą w twarz ze swoimi prawdami i pragnieniami. To, co wydawało się prostym małżeństwem, ujawniło złożone pokłady emocji i wyborów, sprawiając, że wszyscy zaczęli kwestionować prawdziwe znaczenie wolności, miłości i rodziny.
Zofia spojrzała przez ogromne okno swojej sypialni w Bostonie, zmuszona żyć w rzeczywistości, której sobie nigdy nie wyobrażała. Lodowaty poranny wiatr zdawał się przypominać chłód planu jego ojca. Nadal trudno było uwierzyć, że Wojciech Nowak, mężczyzna, którego kochała najbardziej na świecie, oddał ją zaaranżowanemu małżeństwu, wierząc, że to tylko zwykła lekcja moralności. Nie wiedział jednak, że jego plan wkrótce wymknie się spod jego kontroli. Jakub spacerował w milczeniu po ogrodzie swojego nowego domu w Massachusetts. Nosił w sobie mieszankę strachu, wstydu i szacunku do Zofii. Nigdy nie miał zamiaru zwracać się do niej w ten sposób. Czuł się jak intruz w świecie, który do niego nie należał. Ale w Zofii było coś, co przełamało wszystkie jego opory, być może jej smutek ukryty pod maską siły, a może spojrzenie w jej oczach skrywało zduszoną duszę. Spotkali się tego zimnego poranka na ganku. Cisza między nimi mówiła więcej niż słowa. Nie musisz udawać, że mnie lubisz, Jakubie, powiedziała stanowczo Zofia, patrząc na horyzont. Wiem, że jesteś tutaj ze względu na pieniądze mojego ojca. Jakub wziął głęboki oddech. Nigdy nie sprzedałem swojego serca, Zofia. Przyjąłem to małżeństwo, ponieważ myślałem, że mogę cię ochronić przed jego własnym światem. Te słowa, wypowiedziane szczerze, zachwiały jej pewnością siebie. Po raz pierwszy Zofia zobaczyła w Jakubie nie obcego człowieka, lecz prawdziwego mężczyznę. Mężczyzna, który patrzył na nią bez zainteresowania jej majątkiem, ale z szacunkiem, którego nikt inny nigdy jej nie okazał. To było dziwne, nieoczekiwane i przerażające. Tymczasem Wojciech obserwował wszystko z dystansu i z ufnością. Był pewien, że za kilka tygodni jego córka będzie błagać go o wycofanie się z tego małżeństwa. Przygotowywał już kontrakty, podróże służbowe, a nawet sojusze polityczne, które miały powstać po zakończeniu tego małego teatrzyku, który sam zaprojektował. Ale on bawił się uczuciami, a uczucia nie słuchają logiki żadnego milionera. Kilka dni później parę wysłano na rancho na prowincji w Colorado, co było częścią strategii Wojciecha, mającej na celu ich sprawdzenie. Według niego izolacja, przenikliwe zimno i prostota tego miejsca miały być ostatnią kroplą, która przelała czarę goryczy w ich związku. Uważał, że Zofia nie poradzi sobie z życiem tak dalekim od nowojorskich luksusów. Ale tam wydarzyło się coś zupełnie odwrotnego. Pomiędzy przygotowywaniem prostych posiłków, spacerami po ośnieżonych górach i długimi nocami spędzonymi przy rozpalonym kominku, narodziło się między nimi coś nowego. To nie było zobowiązanie. To nie był plan. To było prawdziwe połączenie, zbudowane na wrażliwości, prostocie i bólu związanym z byciem pionkiem w grze. Wojciech nie wiedział, że ogród, który próbował zniszczyć, rozkwitł tam, gdzie najmniej się tego spodziewał, a najważniejsza lekcja jego życia miała zostać mu udzielona przez osobę, którą najbardziej nie doceniał. Czy chcesz, żebym kontynuował czytanie rozdziału trzech? Czy chcesz zwiększyć dramaturgię lub zintensyfikować historię miłosną?
Mogę dodać nowe postacie lub sekret z przeszłości, który wszystko zmieni. Co o tym myślisz? Gospodarstwo na wsi w Colorado było wszystkim, czego Zofia obawiała się najbardziej, samotności, zimna i odległości od wszystkiego, co znała. Jednak dla Jakuba ten kawałek ziemi otoczony ośnieżonymi górami miał w sobie coś świętego. Widział piękno tam, gdzie inni widzieli porzucenie. Nocne niebo wydawało się tam bardziej rozgwieżdżone, a cisza odsłaniała prawdę, którą miasto skrywało. Mimo to oboje nieśli ciężar wymuszonego związku, naznaczony dumą i bliznami. Pierwsze kilka dni było trudnych. Zofia nie wiedziała, jak rozpalić ogień. Nie wiedziałam, jak obchodzić się z końmi. Nie umiałem gotować. Ale Jakub, wykazując się cierpliwością, której się po niej nie spodziewała, uczył ją bez osądzania. Wszystko tutaj ma swój własny rytm, powiedział. Nic nie rośnie bez opieki. Ani kwiaty. Ani ludzie. Te słowa utkwiły Zofii w sercu bardziej, niż chciałaby przyznać. W nocy drewniany dom wydawał się zbyt mały dla dwóch tak odmiennych światów. Jednak rozmowy zaczęły się toczyć bez ich wiedzy. Zofia opowiedziała o swojej matce, która zmarła, gdy była jeszcze dzieckiem. Jakub opowiadał o swoim dzieciństwie w Chicago, gdzie jego rodzice pracowali jako dozorcy i zmagali się z u i biedą. Były to historie tak odległe, a jednocześnie tak podobne w swej samotności. Pewnego dnia Zofia zachorowała. Gorączka przyszła nagle, a Jakub opiekował się nią z troską, która przełamała wszelkie jej bariery obronne. Zaparzył herbatę, położył jej na czole zimny okład i czuwał przy niej całą noc, nie śpiąc. Gdy się obudziła i zobaczyła jego zmęczone, ale pełne ulgi oczy, po jej twarzy spłynęła łza. Po raz pierwszy poczuła, że jest kochana bezwarunkowo. Podczas gdy uczucie to narastało w ciszy na zapomnianej przez świat farmie, Wojciech przebywał w Nowym Jorku, zadowolony z postępów w realizacji swojego planu. W jego umyśle wszystko przebiegało zgodnie z oczekiwaniami. Wkrótce wróci i będzie błagać, żeby wydostać się z tej nory, pomyślał. Nie miał pojęcia, co się wydarzy. Pewnego popołudnia Zofia wyszła z domu i zastała Jakuba naprawiającego zniszczony przez śnieg płot. Przyglądała mu się w milczeniu przez długie minuty. Oto człowiek, który nie miał nic do zaoferowania, poza tym, co naprawdę się liczyło. Serce. Szacunek. Prawda. Poczuł ucisk w klatce piersiowej. Co to rosło w jej wnętrzu? Ale los, cichy i okrutny, przygotowywał własną niespodziankę. Pod koniec tygodnia na farmę dotarł tajemniczy list. List bez nadawcy. Ręce mu się trzęsły, gdy otwierał książkę. Słowa zawarte w kopercie miały sprawić, że świat Zofii runie, a prawda ukryta w kopercie zmieniłaby wszystko, w co wierzyła na swój temat, na temat Jakuba i na temat przeszłości, którą jej ojciec zawsze ukrywał.
Stał tam on, Jakub, klęczący na śniegu, z odciskami na dłoniach i twarzą naznaczoną zmaganiami kogoś, kto nigdy nie miał łatwo. Zofia patrzyła na niego tak, jakby po raz pierwszy w życiu dostrzegła prawdziwą wartość mężczyzny. Nie chodziło o pieniądze. To nie było nazwisko. To była cicha odwaga kogoś, kto nie spodziewał się uznania, ale wszystko robił całym sercem. Pewnego chłodnego popołudnia w Colorado coś się w niej zmieniło. Jakby nienawiść, którą czuł do ojca, do wymuszonej sytuacji, straciła siłę w obliczu delikatności miłości, która narodziła się w ciszy. Bez ostrzeżenia. Bez rozgłosu. Zofia wolnym krokiem podeszła i przykucnęła obok Jakuba. Naucz mnie, powiedziała cicho. Naucz mnie, jak to naprawić. Uśmiechnął się po raz pierwszy, odkąd się pobrali. Kiedy wspólnie uczyli się odbudowywać zniszczony płot, było tak, jakby odbudowywali także własną historię. Zofia zaśmiała się niezręcznie, psując węzeł na linie, a Jakub cierpliwie poprawiał jej ręce. Zimno nie wydawało się już takie dokuczliwe. Cisza między nimi nie była już ciężka. Było wygodnie. To był dom. Tego samego wieczoru, gdy jedli prostą kolację, gorącą zupę i świeży chleb, który pomogła przygotować, Zofia spojrzała Jakubowi w oczy i wyznała: nigdy nie sądziłam, że mogę czuć się tak spokojna, w takim miejscu, z kimś takim jak ty. Jakub pokornie spuścił wzrok. Nigdy też nie sądziłem, że mój największy dar w życiu przyjdzie ubrany w strój kary. Setki mil dalej, w Nowym Jorku, Wojciech Nowak jadł samotnie kolację w swoim luksusowym penthouse'ie. Rozmawiał przez telefon z jednym ze swoich prawników na temat przygotowań do fikcyjnej rozwodu, który planował dla swojej córki. Dajcie nam jeszcze dwa tygodnie, rozkazał. Będzie błagać, żeby wrócić. Zawsze była zbyt rozpieszczona, żeby znosić to przeciętne życie. Nie miał pojęcia, że właśnie w tej chwili, w stodole w Colorado, oświetlonej jedynie blaskiem świec, Zofia i Jakub stawiają pierwszy krok w stronę miłości, której nie zdołają zniszczyć nawet miliony Wojciecha. Ale los zawsze ma swoje pułapki. Następnego ranka niespodziewany telefon do farmy zmienił wszystko. Tak druzgocąca wiadomość, której nikt z nich nie mógł przewidzieć. Następnego ranka spokój tego miejsca przerwał dźwięk starego telefonu na farmie. Rzadko się zdarzało, żeby ktoś tam dzwonił. Jakub rąbał drewno, a Zofia parzyła kawę, gdy telefon zaczął dzwonić, a dźwięk roznosił się po każdym zakątku małego domu. Oboje poczuli dreszcz. Ta rozmowa telefoniczna, o której nie wiedzieli, miała wywrócić ich świat do góry nogami. Zofia odpowiedziała, jej głos nadal był niepewny. Po drugiej stronie linii zimny i wyrachowany głos jego ojca brzmiał jak znajoma trucizna. Zofia, mam nadzieję, że dobrze się bawiłaś w tym małym teatrzyku. Twoje wiejskie doświadczenie kończy się dzisiaj. Samolot będzie czekał na ciebie jutro rano w Denver. Wracaj. Mamy do załatwienia poważne sprawy.
Ogłaszam twoje oficjalne zaręczyny z synem mojego partnera. Na moment jej świat się zatrzymał. Tak. Kolejny ślub. Kolejny okrutny plan. Łzy napłynęły jej do oczu, jednak nie pozwoliła, by jej głos się załamał. Nie wrócę, powiedział stanowczo. Wyszłam za mąż za Jakuba. To już nie jest dla mnie gra. Z drugiej strony milczenie ojca było groźniejsze niż jakikolwiek krzyk. Nie bądź głupi. Nigdy nie będzie niczym więcej niż nic nieznaczącym ogrodnikiem. Ten dziecinny kaprys już dał to, co miał dać. Gdy się rozłączyła, ciężar rzeczywistości spadł na barki Zofii. Wiedziała, do czego zdolny jest jej ojciec. Jakub, który przysłuchiwał się wszystkiemu, stojąc za drzwiami, powoli podszedł. On chce mnie od ciebie oddzielić, prawda? Skinęła głową, a jej oczy napełniły się łzami. On zrobi wszystko. Użyje pieniędzy, władzy, gróźb. Ale ja nie wrócę do tego więzienia, Jakub. Nie wrócę. Tej nocy nie spali. Siedząc obok siebie przed kominkiem, uknuli plan. Uciec? Przyznać się? Zgłosić wszystko? To było zbyt ryzykowne. Ale nie wiedzieli, że Wojciech Nowak już się przeniósł i to w o wiele gorszy sposób, niż sobie wyobrażali. Następnego ranka wydarzyło się coś mało prawdopodobnego. Dwóch mężczyzn w garniturach przyjechało na farmę czarnym pick-upem. Byli prawnikami Wojciecha. Przynosili dokumenty, fałszywe oskarżenia, groźby prawne, a nawet gotowe postanowienia sądowe. Według nich Jakub będzie ścigany za porwanie emocjonalne i wykorzystywanie finansowe. To było publiczne upokorzenie, które przygotowywał jej ojciec. Ale zanim wszystko się rozpadło, Jakub zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Wziął Zofię za rękę, spojrzał jej głęboko w oczy i powiedział, jeśli chce wojny, dostanie wojnę. Ale obiecuję, nie zostawię cię. I wtedy Zofia z płonącym sercem odpowiedziała. Pokażmy mu więc, że za żadne pieniądze nie da się kupić tego, co tu zbudowaliśmy. Żadne z nich nie wiedziało, że największy sekret Wojciecha miał wkrótce wyjść na jaw. Tajemnica ta może zniszczyć jego imperium i jeszcze bardziej zjednoczyć dwa serca, które próbował rozdzielić. Ale ten sekret dotyczył matki Zofii. I zmieniłby wszystko. Czy chcesz, żebym kontynuował czytanie rozdziału sześciu? Czy chcesz, żebym uczynił następny rozdział jeszcze bardziej dramatycznym i trzymającym w napięciu? Czarny pick-up zatrzymał się przed farmą niczym zły omen.
Dwóch mężczyzn w garniturach zeszło pewnym, aroganckim krokiem. Jakub opuścił dom z bijącym sercem, podczas gdy Zofia obserwowała go przez okno, czując, jak strach ściska jej pierś. Jakub Kowalski? Powiedział chłodno jeden z prawników. Jesteśmy tutaj w imieniu pana Wojciecha Nowaka. Jesteś oskarżony o wykorzystanie jego córki w celu uzyskania nielegalnych korzyści finansowych. Mamy dokumenty gotowe do unieważnienia tego małżeństwa i postawienia cię przed sądem. To było okrutne. To było nieludzkie. Ale to był dokładnie taki sam cios, jaki Wojciech zadawał każdemu, kto ośmielił się mu rzucić wyzwanie. Zofia wyszła z domu z płonącymi oczami. Nie masz do tego prawa! Krzyknął. Ale byli przygotowani. Mieli fałszywych świadków, zniekształcone zdjęcia, sfałszowane dowody. To była legalna masakra. Tej nocy Zofia płakała w ramionach Jakuba jak nigdy dotąd. Nie pozwolę mu zniszczyć cię z mojego powodu. Wolałbym stracić wszystko oprócz ciebie. Kropka. Ale Jakub, z oczyma stanowczymi i głosem pełnym odwagi, odpowiedział, on może mieć pieniądze, ale my mamy prawdę. I będę walczył za ciebie do końca. Wtedy wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Zofia wspominała kobietę, która pracowała cicho w firmie jej ojca w Nowym Jorku, Helenę Malinowską, byłą sekretarkę, która wiedziała wszystko o Wojciechu. Nie była byle kim. Helena była już w przeszłości jego ofiarą, upokarzana i uciszana. Tej nocy Zofia zadzwoniła do niej i błagała, pomóż mi zdemaskować mojego ojca. Pomóż mi uratować mężczyznę, którego kocham. Kierowana dawnym pragnieniem sprawiedliwości, Helena zgodziła się. W tajemnicy gromadziła dokumenty, nagrania, fałszywe umowy i dowody licznych intryg Wojciecha. Był to materiał tak potężny, że mógł zniszczyć jego imperium w ciągu kilku minut. Dzięki pomocy uczciwego prawnika, przyjaciela Jakuba, wszystko poszło do prasy. W ciągu kilku dni skandal ten trafił na pierwsze strony gazet w całych Stanach Zjednoczonych. Polski milioner Wojciech Nowak zamieszany w korupcję, pranie pieniędzy i nadużywanie władzy. Cały świat ze zdumieniem obserwował upadek człowieka, który myślał, że jest niezwyciężony. Wojciech stracił wszystko. Firmy, reputacja, partnerzy, aktywa. Został zmuszony do odpowiedzi za swoje zbrodnie i trwałego wycofania się z życia córki. A co z Zofią i Jakubem? Odbudowali swoje życie w najczystszy i najpiękniejszy sposób, z prawdziwą miłością, uczciwą pracą i wolnością. Wiele lat później farma w Colorado rozkwitała bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Teraz było to schronienie dla upośledzonej młodzieży, miejsce gościnności i nadziei. Zofia stała się silną, podziwianą kobietą, odpowiedzialną za swoją historię. Jakub patrzył na nią każdego dnia z tym samym błyskiem w oczach, jak ktoś, kto pokonał coś niemożliwego. A gdy trzymała w rękach maleństwo, które dopiero co się narodziło ich synka, Zosia płakała ze szczęścia.
To nie były łzy bólu. Były to łzy kogoś, kto wiedział, że miłość, jeśli jest prawdziwa, zawsze zwycięża. Takie historie pozostają w pamięci na zawsze. A następna zaskoczy cię jeszcze bardziej. Kliknij w następny film i przygotuj się na kolejną poruszającą opowieść. Ach, i nie zapomnij zostawić polubienia, napisać w komentarzu, co o niej myślisz i udostępnić ją komuś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość.